Tutaj na, na poligonie żołnierze ćwiczą prowadzenie operacji obronnej. Co ciekawe, tutaj pięć różnych typów czołgów strzelają hiszpańskie Leopardy, francuskie Leclerki, amerykańskie Abramsy, polskie Abramsy, polskie K dwa plus polskie Leopardy. Nie strzelamy tylko w dzień, strzelamy również w noc. Nie interesują nas warunki atmosferyczne, to co zaplanowaliśmy będziemy realizować. Train as you fight. To nie będzie tak, że wojna będzie prowadzona tylko wtedy, kiedy będzie ciepło i będzie świeciło słońce. Jedziemy tak, jak to by było w rzeczywistości i, i realizujemy wszystkie zadania, które realizowalibyśmy w czasie prowadzenia operacji obronnej. Współdziałanie jest bardzo dobre. Przygotowaliśmy się do tego, żeby realizować zadania na, na jak najwyższym poziomie. Nie jest to łatwe, wymaga to zgrania, synchronizacji, skoordynowania działań, ale to ćwiczenie pokazuje, że ten stopień interoperacyjności między naszymi siłami zbrojnymi a sojusznikami jest naprawdę wysoki. Nieraz wystarczy mrugnięcie okiem i wiemy, co mamy robić.